Cześć kochani, witajcie na kanale Baw się ze mną zabawki dla dzieci. Witajcie w nowym filmie. Dzisiaj mamy dla Was kolejny zestaw z Playmobil z serii Country. I ten zestaw można by nazwać y, konna wycieczka nad rzekę, coś w tym stylu. Jest to zestaw dla dzieci od czwartego do dziesiątego roku życia o numerze sześć dziewięć cztery siedem. I tutaj mamy pokazane, co jest w środku. Mamy tutaj dorosłego konia, dwa kucyki i trzech uczestników wycieczki. Proponuję, żebyśmy ten zestaw rozpakowali i zobaczymy, jak on wygląda. Tutaj mamy taką podstawę, zielony teren porośnięty trawą i zaraz tutaj będzie rzeka. To jest podstawa całego zestawu. Tutaj mamy konar szary, który będzie leżał na rzece. W rzece będzie można się dzięki niemu przedostać przez rzekę. Tutaj mamy konie i figurki. I kolejna torebeczka. Tutaj mamy wiewiórki, mamy instrukcję, rzekę i książeczkę z innymi zestawami z tego, z tej firmy. I mamy tutaj jeszcze kilka roślin. Zaczynamy od tej podstawy. Jako że jest to mały zestaw, to szybko nam pójdzie jego budowanie. Wkładamy rzekę. Kładziemy ten konar. Jakoś tak. I teraz kil-, kilka roślin jeszcze. I na koniec mamy tutaj jeszcze norkę. Ok. To jest chyba norka kreta, czy tak to się nazywa, kopiec kreta. I mamy tutaj jeszcze dwa jeżyki. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Napiszcie mi, co sądzicie o tym zestawie. Mnie ogólnie bardzo się ta seria cała Country podoba, ponieważ zestawy są bardzo realistyczne, bardzo urocze. Napiszcie mi, co o nim sądzicie i do zobaczenia.